Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie i nie tylko. I w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, czy w ogóle kopanie kryptowalut jest już opłacalne. I tak samo pokażę Wam ciekawą metodę, która pozwoli Wam nieco zaoszczędzić, jeśli ktoś po prostu ma problem właśnie z ciepłem w swoim domu. No i cóż, jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek, no to zauważyłem też, że moje stare filmy na temat kryptowalut, jeśli chodzi o kopanie, jeśli ja sobie oczywiście wpiszę kopanie kryptowalut, to zobaczycie, że tutaj na kanale od dłuższego czasu, od ponad roku, tutaj miałem jakieś tam filmiki na temat kopania, gdy to jeszcze było modne, gdy to w sumie już przestało być modne. No to tak, odpowiemy sobie od razu na pytanie, czy kopanie kryptowalut jest opłacalne? No aktualnie nie za bardzo, jesteśmy teraz w bessie. Jeśli my sobie wejdziemy, akurat tutaj jakiś chciałem znaleźć kalkulator, tylko od razu kazało mi się zalogować, no to gdy ja wezmę sobie byle jaką koparkę kryptowalut, nieważne czy to będzie jakaś tam najlepsza, jakie tutaj są najlepsze, trzy tysiące osiemdziesiąt przykładowo, możemy sobie dać tą, przekalkulujemy sobie to, to jak widzicie tutaj nawet wychodzimy, zaraz zobaczymy, no tutaj minus dolar, minus dolar, nieważne jaką koparkę będziemy mieli, w tym momencie jeśli chodzi o kopanie <laughs> ogólnie kryptowalut, no to jesteśmy na dość dużym minusie. I teraz tak, no jakby tutaj już nie ma co nawet mówić, kiedyś była moda na te koparki, gdy tutaj też kryptowaluty rosły i można było na tym sporo zarobić, jeśli były osoby, które weszły w to i w idealnym momencie. Kiedy ja zauważyłem, że już tak chyba myślę, że na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zaczęła być taka dość przesadna moda na kopanie kryptowalut, no i ogólnie karty graficzne, jeśli chodzi o ich ceny, zaczęły bardzo mocno szybować w górę. No to było dla mnie to oczywiście znak, bo tak mniej więcej wyglądają takie profesjonalne koparki kryptowalut, jeśli chodzi o taką większą ilość na podstawie właśnie kopania na G P U. No był to dla mnie znak, że już raczej przegapiłem tą okazję, że nie ma co wchodzić, jeśli oczywiście te ceny tych akurat kart graficznych były no tutaj akurat wygórowane. I oczywiście jeśli ktoś musiał sobie zmienić kartę graficzną, bo coś mu się stało z komputerem, no to miał problem. I teraz dla przykładu tutaj ja Wam powiem, że ja, no przez to, że tutaj oczywiście był ten krach na kryptowalutach, sobie wymieniłem moją kartę graficzną. I akurat udało mi się to zrobić po dość okazyjnej cenie. Nie pamiętam już dokładnie, kiedy ją kupowałem. Myślę, że to było chyba na początku wakacji, czy tam w połowie wakacji. I udało mi się zgarnąć jakiegoś tam, e, w sumie R T X-a trzy tysiące osiemdziesiąt za mniej więcej tam prawie pięć tysięcy złotych, co i tak mimo wszystko, jeśli chodzi o cenę takiej karty graficznej, którą moglibyśmy ją dostać, gdy jeszcze był taki hype, to myślę, że tutaj można byłoby celować w okolicach ośmiu, dziewięciu, nawet dziesięciu tysięcy, bo jeśli chodzi o ten R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt, taka dość popularna karta do kopania, to jej cena nawet mogła wynosić, jeśli chodzi o sprzedaż na tej takiej górce, około piętnastu do szesnastu tysięcy złotych, więc no było ciężko. No gdy ja akurat kupowałem tą kartę graficzną, no to nie było jeszcze tych najnowszych R T X-ów, tych z akurat serii cztery tysiące, Ale i tak uważam, że dość dobrze akurat w takim momencie sobie zakupiłem tą kartę, z tego względu, że zobaczcie, w tym momencie karta, która jeszcze ma mniejszą pamięć, bo dziesięć gigabajtów, jest o wiele droższa. Tej mojej w ogóle nie ma, jeśli sobie wpiszemy tą wersję dwanaście gigabajtów, to jak widzicie tutaj nie wyświetla się ona już w ogóle. Dokładnie ją też poszukam, że po prostu no, nie jest dostępna w ogóle do kupienia. Właśnie o to mi chodziło. No oczywiście tutaj przez to, że ona ma dwa gigabajty więcej, no to też tutaj pamiętam, że ceny tej karty też wystrzeliły, że można było ją kupić za pięć tysięcy pięćset. Teraz no niestety nie mam takiego porównania, bo już jej nie za bardzo można nigdzie znaleźć. I cóż, jeśli akurat chodzi ogólnie o karty graficzne, no to jakby no tutaj już nie ma nawet co mówić. Po prostu jeśli ktoś kupił w słabym momencie nawet tutaj karty graficzne, które były overpriced, czyli no tutaj zbyt drogie, jeśli chodzi o swoją wartość, gdy był ten hype na te kryptowaluty i nie udało mu się, bo ten zwrot chyba z tej inwestycji wynosił około dwunastu miesięcy. Jeśli ktoś wszedł w idealnym momencie, gdy właśnie te ceny tych akurat kart graficznych nie były tak wygórowane, no to spokojnie w pół roku mogły mu się te wszystkie karty zwrócić. Ja tak samo na tym kanale raczej nie pokazywałem Wam dokładnie, jak stworzyć taką koparkę kryptowalut. Nie zachęcałem do tego, żebyście kupili sobie takie karty, bo sam tego nie robiłem, no bo tutaj wiedziałem, że raczej tutaj już się troszeczkę spóźniłem ja, no i nie chciałem nikogo też oczywiście w to wyrabiać, ale też pokazywałem, że są takie dość proste opcje, jak przykładowo, nie wiem, korzystanie sobie z takiej przeglądarki, która kopie ci kryptowaluty w tle. No i tutaj też można sobie na niej co nieco zarabiać, tam jakieś dodatkowe kryptowaluty. I tak samo jeszcze taki już bardziej zaawansowany program, na którym właśnie można sobie zarabiać i po prostu pobieracie go sobie na komputer. Więc co? No jakby tutaj w tym momencie, bo przez to, że te kryptowaluty spadły, Ethereum tak samo przeszło z tego modelu Proof of Work na Proof of Stake, no to większość górników akurat wyłączyło te swoje koparki. Oczywiście nie wszyscy, no z tego względu, że no są miejsca, gdzie ten prąd jest stosunkowo tani. Jak widzicie, akurat w Polsce ta jedna kilowatogodzina mniej więcej wynosi te siedemdziesiąt siedem groszy. No i też jak ja sobie tutaj idealnie bym obliczył sobie zyski na mojej takiej dodatkowej koparce, którą sobie teraz stworzyłem, a dlaczego ją sobie stworzyłem, mimo to, że tutaj kopanie kryptowalut jest nieopłacalne, to zaraz Wam wytłumaczę. To zobaczcie, przez to, że zmieniałem sobie mój komputer i włożyłem do mojego komputera nową kartę graficzną, tak samo tutaj obudowę, płytę główną też wszystko już pozmieniałem, to miałem taki dodatkowy sprzęt, który teoretycznie mogę cały czas wykorzystywać, nie mam go zamiaru sprzedawać, ale właśnie wykorzystałem go po to, aby kopać kryptowaluty na stracie. A dlaczego na stracie? Za chwilę Wam powiem. Tylko wpiszę tutaj na device się dodam właśnie moją starą kartę G T X dziewięćset sześćdziesiąt to była chyba, z tego co pamiętam. I zobaczcie, że prawdopodobnie tracę mniej więcej złotówkę dziennie, no prawie dwa złote dziennie, tak to mniej więcej wychodzi. No i teraz może się zdarzyć Wasze pytanie, dlaczego ja kopię ogólnie na stracie i tracę mniej więcej złotówkę dziennie, skoro i tak więcej muszę zapłacić za prąd?
Czy ja wierzę w to, że kryptowaluty znowu wrócą? <laughs> Oczywiście i przez to jakby uznaję, że okej, że to warto kopać mimo wszystko, warto tutaj się starać mimo wszystko, że to się nie opłaca? Nie, zdecydowanie nie. Lepiej jest kupić ewentualnie, jak ktoś wierzy w jakąś kryptowalutę, przykładowo Bitcoina, który i tak no, w ostatnim czasie też mocno zaliczył spadki. Zobaczymy sobie tutaj na przykład właśnie jednego roku. Cały czas wszystko idzie w dół, ale no, jak ktoś z Was wie, teraz jest taki, można to powiedzieć, kryzys, jeśli chodzi o ciepło. Mówię tutaj na temat właśnie ceny węgla, peletu i tak dalej. Wszystko rośnie, a przez to, że jest teraz zima, ja uznałem, że zamiast tutaj płacić za ogrzewanie, wolę płacić za prąd. Wolę płacić za prąd i mieć mniej więcej tą złotówkę dziennie na stracie. Oczywiście to nie jest też tak, że ja od rana do wieczora sobie używam tej mojej takiej prowizorycznej koparki, na której tracę mniej więcej te dwa złote dziennie, no bo niekoniecznie tutaj mam taką potrzebę mieć ją cały czas włączoną dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale tak samo jak Wam mówiłem, jeśli chodzi akurat o pobór prądu i samo to ciepło, które wytwarza karta graficzna, sprawia to po prostu, że no tak jak wiecie, jeśli macie jakiś taki lepszy komputer i on jest cały czas na wysokich obrotach, no to mimo wszystko to ciepło jest wytwarzane, no i ogólnie nasz pokój się nagrzewa. Tak więc ja tutaj akurat w tym momencie, kiedy nagrywam ten filmik, jestem w mieszkaniu, które nie jest jakoś takie bardzo duże, tam ma plus minus pięćdziesiąt metrów kwadratowych, więc jestem w stanie ogrzewać sobie moje mieszkanie dosłownie przez to, że mam taką, można to powiedzieć, bardzo prowizoryczną koparkę. Nie jest to coś takiego w takim akurat wydaniu, jest to jedna stara karta graficzna, jeszcze to jest ten G T X dziewięćset sześćdziesiąt, no i on po prostu tutaj nagrzewa mi pomieszczenia. I to jest dość ciekawa sytuacja, ponieważ też sobie tak myślałem, że teoretycznie, jeśli ktoś oczywiście nie ma jakiegoś tam ogromnego domu na dwieście trzysta metrów kwadratowych, no to zamiast przykładowo kupować sobie tonę czy tam dwie tony węgla, który też sporo kosztuje, można sobie teoretycznie przeszukać właśnie gdzieś na Allegro jakieś tam karty graficzne za dość niewielką cenę, takie najlepiej, które by się szybko nagrzewały, właśnie po to, żeby na zimę sobie to ciepło akurat załatwić poprzez taki sposób jak kopanie kryptowalut. No i w tym momencie oczywiście przez to, że teraz kopanie kryptowalut nie jest opłacalne, no to na tym nie zarabiamy. Praktycznie tracimy oczywiście, tak jak tutaj Wam pokazywałem, jeśli chodzi o ten kalkulator. Ja nie tracę codziennie tej złotówki dziennie, bo tak jak wiecie, jeśli tutaj mi się mieszkanie nagrzeje, no to ja wyłączę sobie tą koparkę, bo po co mam mieć jakąś saunę w domu dosłownie, jak teraz, jak włączałem kiedyś, bo zgrywałem sobie dość duży projekt przykładowo na mojej karcie na R T X-ie trzy tysiące osiemdziesiąt, to w piętnaście minut ja miałem taką saunę właśnie w moim mieszkaniu, że to była masakra. No a taka mała karta graficzna, no to ona oczywiście też się nagrzewa, więc ona daje to ciepło. A przez to, że ona też zarabia, właśnie dostajemy kryptowalutę za to, że obliczamy te wszystkie transakcje na blockchainie, to i tak dostajemy jakiś tam minimalny cashback, bo jak widzicie w tym momencie to są naprawdę groszowe sprawy, ale tak jak tutaj mówię, jeśli chodzi o te kalkulatory, one przeliczają nam cały dzień od rana do wieczora, gdybyśmy mieli puszczoną tą koparkę, a w tym momencie na noc sobie to wszystko wyłączam, Rano sobie nagrzeję mieszkanie właśnie z tej takiej mojej prowizorycznej koparki i dzięki temu mimo wszystko jest no ciepło u mnie w domu. Ale co więcej, no raczej bym tego nie używał tylko po to, żeby właśnie dziennie teoretycznie zarabiać czternaście groszy, a za cały prąd miałbym zapłacić mniej więcej dwa złote, bo to jest logiczne oczywiście, że to nie o to chodzi. Tylko też jest jeszcze kolejna opcja na takie dodatkowe zarabianie właśnie, jeśli mamy włączony nasz komputer. A o czym teraz mówię? O kolejnym sposobie na zarabianie poprzez udostępnianie swojego nieużywanego internetu. I ja o tym sposobie już często wspominałem na tym kanale, dlatego też pragnę o nim przypomnieć. Tak więc są strony, które płacą nam za to, że wykorzystują nasz nieużywany internet, a my dzięki temu możemy sobie na tym zarabiać. I to dość sporo jest takich stronek, w sumie kilka. Takie aplikacje można sobie pobrać bez problemu na komputer. One nie przeciążają nam w ogóle komputera, tylko korzystają właśnie z naszego nieużywanego internetu. Ja też mówiłem akurat na tym kanale o tym już wiele razy, dlatego też jeśli chodzi o te względy bezpieczeństwa, to też możecie sobie obejrzeć te filmy. No ale ogólnie to jest najlepsza strona, na której można mimo wszystko najwięcej zarobić. Po prostu pobieramy sobie taką specjalną aplikację i oczywiście jeśli mamy podłączenie przykładowo do naszego internetu, najlepiej mieć po prostu połączenie z Wi-Fi, z jakimś tam internetem nielimitowanym, to możemy sobie właśnie tutaj pasywnie na tym zarabiać. Na tej stronie, tak jak mówiłem, się najwięcej zarabia, ale mimo wszystko mam około pięciu takich stronek podłączonych do mojego komputera i one sobie lecą właśnie tak samo w tle na tym moim takim dodatkowym komputerze, z którego zrobiłem tak zwany w sumie grzejnik, bo nawet koparką kryptowalut w tym momencie tego się nie da nazwać, skoro mam w sumie taką kartę G T X dziewięćset sześćdziesiąt. No i kolejną stroną, na której tak samo można sporo zarobić, mimo wszystko jeśli chodzi o takie drugie miejsce pod względem zarobków, jest to strona Honeygain. No i tak samo wszystkie oczywiście linki do tych stron znajdziecie w opisie. I oczywiście z takich stron ja zdecydowanie więcej zarabiam niż z tej koparki kryptowalut samej w sobie. No ale ta koparka głównie ma dostarczać ciepło, więc nie dość, że ona oczywiście jest tam cały czas włączona w tle, to i tak korzystając z tych programów zarabiam zdecydowanie więcej i wychodzę mimo wszystko na plus, czyli można też powiedzieć, że mam darmowy prąd i jeszcze sobie na tym zarabiam. Trzecią stroną jest to taka strona Pounds Up. Mamy tutaj też, jak widzicie, bonus, mi się tak wyświetliło, jednego dolara na start. Są jeszcze dwie aplikacje, Earn Up i jeszcze jakaś, ale teraz niestety nie pamiętam ich wszystkich, więc jeśli ktoś chce, to ewentualnie mogę podlinkować filmik, gdzie o wszystkich tych aplikacjach mówiłem. Ja ogólnie mam je właśnie zainstalowane na tym moim drugim komputerze, takiej mojej pseudo koparce i one sobie tam w tle lecą, kiedy oczywiście ta koparka jest włączona i automatycznie to dla mnie zarabia. Tak samo jeśli chodzi o te wypłaty z tej takiej najlepszej stronki, to mogę Wam pokazać, że dzisiaj sobie właśnie wypłaciłem jedenaście dolarów, czyli no plus minus czterdzieści złotych I ta wypłata została zlecona właśnie na moją giełdę kryptowalut dosłownie kilka godzin temu, więc tak samo te wszystkie strony są wypłacalne. No i tak to mniej więcej wygląda, więc jak ktoś po prostu chciałby wykorzystać taki sposób, żeby no nie płacić kompletnie nic za ogrzewanie, no to warto ewentualnie na tym pomyśleć. Nie chodzi tutaj o to, żeby specjalnie właśnie kupować takie koparki. Ja akurat miałem taką dość ciekawą sytuację, ponieważ moje stare części z mojego komputera, który używałem przez lata, mogłem wykorzystać, bo i tak one by stały nieużywane. Też teoretycznie, no tutaj już prawie jest koniec zimy, bo się zaczyna praktycznie już nowy rok. No ale w teorii, jeśli ktoś chciałby sobie coś takiego spróbować, no to też można znaleźć jakąś tam tanią kartę graficzną. Jeśli ktoś ma jeszcze jakiś taki tani dysk, płytę główną, żeby to wszystko połączyć, zrobić z tego taką prowizoryczną koparkę, a nawet potem, jeśli już właśnie będzie u nas ciepło w Polsce, to potem można sobie tą kartę graficzną bez problemu sobie sprzedać i nawet wyjść na zero, jeśli chodzi o ten taki jednorazowy zakup. Ale oczywiście ja do tego nikogo nie zachęcam, bo to też się wiąże z pewnym ryzykiem. No i myślę, że w tym odcinku to już byłoby na tyle. Tak więc ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!